Chociaż w Bytomiu stopa bezrobocia ponownie osiągnęła przedpandemiczny poziom ośmiu i trzech dziesiątych procent, nadal nie brakuje chętnych, by podjąć legalne zatrudnienie.
No w moim przypadku jest kierowca autobusowy.
Powiatowy Urząd Pracy w Bytomiu zorganizował kolejną odsłonę targów pracy w Centrum Handlowym Agora.
Bardzo dobrze, bo w urzędzie, bo w urzędzie pracy to dają tylko karteczki, żeby zadzwonić albo co, a tu jest, jest duży wybór, o, fajnie zorganizowane, ekstra. Dobrze to nasz prezydent zrobił. Wytłumaczą, powiedzą co i jak, gdzie się zgłosić, gdzie skierować. A tak Urząd Pracy no, dużo nie oferuje, ale to jest super zrobione, zorganizowane, dlatego chodzę i szukam.
Oprócz licznych ofert zatrudnienia zainteresowani mogli skorzystać także z bogatej oferty poszerzającej kwalifikacje zawodowe.
No liczymy na to, że tak rzeczywiście będzie, bo oprócz ofert pracy tworzonych przez przedsiębiorców czy pracodawców, też zaproszeni są inni uczestnicy rynku pracy, jak instytucje szkoleniowe, agencje zatrudnienia, więc liczymy na to, że jeżeli ktoś nie jest w stanie znaleźć dla siebie odpowiedniej propozycji pracy na dzisiaj, to może w przyszłości, po szkoleniu, po skorzystaniu z innych ofert, tą pracę będzie w stanie znaleźć.
Do Agory zawitali przedstawiciele firm i instytucji z całego regionu. Tego typu wydarzenie wróciło do miasta po trzyletniej przerwie spowodowanej pandemią koronawirusa.
Nadal hasło praca szuka człowieka, jak widać, jest aktualne. Ponad sześćdziesiąt stanowisk, ponad czterdziestu pracodawców i jak widać dość spore zainteresowanie, także bardzo się cieszę, że udało się wrócić w tej kwestii do normalności.
Wiele ofert prezentowanych podczas targów pracy skierowanych było także w stronę obywateli Ukrainy.